Witam wszystkich. 28 dzień lutego, wtorek, na porannej aktualizacji rynków Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co zamieszczam na YouTubie, subskrybuj mój kanał, włącz powiadomienia i już przechodzimy do wykresów. Przepraszam, tutaj mamy rynek krypto, do którego za chwilę przejdziemy. Już sobie otwieramy. Dzisiaj na tapecie mamy taką wydarzenie o godzinie 16, wskaźnik zaufania konsumentów. Także jest to jedyne trzygwiazdkowe wydarzenie w Stanach Zjednoczonych dzisiaj. Jutro jest tego trochę więcej. Mamy wydarzenia w Europie, w Anglii, no i 16, 16:30 zapasy ropy naftowej i wskaźnik dla przemysłu. Także tutaj jutro też możliwa większa zmienność. Dzisiaj raczej powinno być spokojniej na rynku. Co prawda wczoraj widzieliśmy dość duże wahania. Także no, zwracać uwagę na te wydarzenia, które są europejskie. Chiny tutaj nas nie za bardzo dotyczą, ale tutaj te wydarzenia europejskie mogą mieć jakiś wpływ na zmienność. Przejdźmy do indeksu dolara. Na indeksie dolara widzimy, że dotarliśmy do poziomów, które były wyznaczone. Rozpoczęliśmy tutaj tą korektę. Robimy najprawdopodobniej zasięg tutaj tej korekty. Strefy wyznaczone utrzymały nam tą cenę, jest to interwał 4-godzinowy. Także przetestowaliśmy ten poziom, widzimy odbicie. No i moim zdaniem indeks dolara przygotowuje się do czegoś większego, do większego ruchu i będzie to raczej ruch wzrostowy. Co za tym idzie, jest on odwrotnie skorelowany z rynkiem krypto i rynkiem z Nasdaqiem i z DAX-em, także mogą się pojawić jakieś spadki na tych walorach. Bardzo dobrze to widać na wyższych interwałach indeksu dolara. Zobaczcie, te poziomy, które sobie powyznaczaliśmy, one działają idealnie. Tutaj zmienimy ten poziom, tak, na czerwony sobie, żeby był jako opór. Także jakiś większy ruch może się pojawić na tym dolarze. Następny poziom, który ja widzę tutaj jako możliwy, gdzie dotrzemy po tej korekcie, to by był poziom tutaj z jednodniówki, no najsilniejszy poziom oporu to jest 106 238. Tutaj 105 480 i tutaj ten szczyt będzie zaatakowany, też szczyt. Jeżeli tutaj wyjdziemy górą, no to już jest indeks dolara zacznie nabierać na sile. Czy będzie większa korekta przy tym? Możliwe, że tak. Możliwe, że tak. Możliwe, że zejdziemy tutaj do tego poziomu i stąd będziemy odbijać, ale to będziemy obserwować. Ja jeszcze myślę, że tutaj ten szczyt 105 480 powinien być zaatakowany. Jakie jest moje zdanie? Na ropie, cóż tu się dzieje nam na ropie? Na ropie w dalszym ciągu jesteśmy w tym kanale wzrostowym, lokalnym i do momentu jego wybicia ja nie podejmuję żadnych decyzji lub do momentu wybicia tutaj tego poziomu 78 537. Ja raczej skłaniam się ku tym poziomom, ale czekam na decyzję rynku, w którą stronę też wybijemy z tej konsolidacji. Złoto. Na złocie możliwe podbicie tutaj w rejony 1820. Widzieliśmy tutaj już reakcję podażową. Jeżeli pokonamy ten poziom, no to jest szansa na wyjście wyżej, tak? Oczywiście. I tutaj byśmy sobie mogli zmierzyć zasięg, dokąd możemy. Tutaj mamy 0,61 tego spadku, tak? I jeżeli byśmy przeszli sobie na wyższy interwał, możemy zmierzyć sobie cały ten spadek od góry do dołu. I tutaj zobaczcie, dokąd, co nam pokaże. 0,61 mamy tutaj. Tak, pokrywa się nam z wyjściem z tamtej konsolidacji. Także zaznaczymy sobie ten poziom, bo będzie to na pewno bardzo ważny poziom dla złota. OK. I tutaj kolejny poziom, który się rzuca w oczy, to jest 0,5. Na niższych interwałach, jak się pomierzy, no to zobaczymy, gdzie tam jeszcze są jakieś strefy, w których cena nam może odbijać. Natomiast co jest ważne dla mnie, maleje ten wolumen podażowy już. Widzimy, że tutaj na jednogodzinówce ten jest malejący wolumen. Natomiast ja spodziewam się jeszcze zejścia tutaj do tej niebieskiej linii, a nawet poniżej 1800 dolarów. Zaraz tutaj jeszcze zrobimy, także ja spodziewam się jeszcze wybicia tego dołka, który jest. On niby jest uklepany, ale mimo wszystko tutaj te rejony 1798 do obserwacji, tak? Tutaj ta niebieska strefa, jeżeli nam nie wytrzyma, no to ten dołek będę obserwował. Także jeszcze spodziewam się takiego dociśnięcia na złocie i zejścia niżej. Po zasięgu zrobienia tej korekty, no już jest praktycznie zrobiony, możemy tutaj jeszcze nadbić tam do 1822 i tutaj zejście, mamy też ZZB, które już było przetestowane, także tutaj oczekuję ze zleceniami <clears throat> kupna, raczej na tych niższych poziomach. Tutaj do obserwacji, zagranie tylko na reakcję. Dobrze, przechodzimy do Nasdaqa. Nasdaq zgodnie z planem od tej strefy spadek, spadek. Także, że ja oczekuję zejścia na Nasdaqu tutaj w te rejony, wybicia na pewno tych dołków tutaj. Tutaj będę oczekiwał ze zleceniami zakupowymi poniżej 12 tysięcy. Jeżeli ta strefa nam nie utrzyma, no to myślę, że tutaj do tej niebieskiej 11 979 jest to interwał 15-minutowy tutaj, także bardzo krótki, ale wchodząc sobie na wyższy interwał widzimy, że wszystkie strefy, które sobie wyznaczyliśmy, one bardzo dobrze nam tutaj zadziałały. Dlatego ja spodziewam się, jeżeli mam się czegoś tutaj spodziewać, to spodziewam się tego zejścia jeszcze niżej, takiego dociśnięcia przed jakimś większym odbiciem i to będzie rejon 11 900, 11 862. Ten dołek najprawdopodobniej zostanie nadbity tutaj, tak? Może nawet zejdziemy trochę niżej tutaj do tej zielonej strefy, którą sobie zaznaczaliśmy, ale to już będziemy obserwować. Na razie ten poziom, te poziomy tutaj do obserwacji. Opór stanowi nam ta górna czerwona strefa. Pierwszy, drugi, dokładniejsze analizy na wykresach na niższych interwałach. To będę wrzucał później na forum, na trading. I tutaj te strefy do obserwacji. Ja spodziewam się zejścia trochę niżej jeszcze na Nasdaqu. Euro do dolara. Euro do dolara. Mamy podbicie. Tutaj oczekuję ze zleceniami do zagrania na reakcję. No tutaj będę starał się odkupić. Jeżeli tutaj dojedziemy, no to będę starał się odkupować na dłuższe zagrania prawdopodobnie. Także do obserwacji na ten moment na euro-dolarze jestem bez pozycji. Tutaj zagrywałem pozycje krótkie z tego momentu. Na ten moment obserwuję, co rynek będzie robił. 115-minutówka, wejdźmy sobie na godzinówkę. Usuniemy te wszystkie mierzenia. Widzimy, że się konsolidujemy. Decyzja rynku, czy wybijamy górą i lecimy dalej, czy spadamy. No, czekam na decyzję po prostu na wyższych interwałach. Patrząc na wskaźniki, no to raczej bym skłaniał się ku temu, że zrobimy tutaj korektę i na niższych interwałach będę szukał możliwego wejścia tutaj w pozycję. No na pewno cała ta strefa jest strefą prospadkową, tak? Zasięg korekty taki minimalny, jaki tutaj jest, no to ja widzę tutaj te szczyty, żeby były przetestowane. Możemy jeszcze zmierzyć tutaj to podbicie.
Tak, i zobaczymy, co tutaj nam da to ostatnie podbicie, największe w tej konsolidacji. Może to ostatnie zmierzmy sobie na ten moment. I tutaj no, pokazuje się nam poziom 161,031. Dotąd bym targetował te spadki. Jak będą no, najmocniejsze poziomy, no to mamy tutaj właśnie okolice 0,61. Zobaczcie, jaki tu jest mocny poziom, gdzie mieliśmy go dwukrotnie nadbitego. Jakieś reakcje mogą się też tutaj pojawić, ale te poziomy tu, te trzy poziomy do obserwacji jako targety dla mnie na zagranie shorta na ten moment. Ok. Tak. Natomiast wyjście górą, no to dalszy wzrost i ten wzrost mógłby być do, już tutaj sobie wyznaczymy od tego szczytu do tego wsparcia. Widzimy, że reagujemy na 0,61, także tutaj mamy pierwszy opór i w sumie jeżeli go wybijemy, no to myślę, że możemy podejść trochę wyżej. Maksymalny zasięg tutaj 161. I tutaj będę oczekiwał te poziomy do obserwacji. Jeszcze zmierzmy sobie tak lokalnie bardziej, bo tutaj mamy cały ten ruch i zmierzmy ten ostatni impuls duży, który mieliśmy, spadkowy, tutaj ten. Dokąd on nam tutaj będzie trzymał. Widzimy, że jesteśmy na zasięgu tego impulsu i tutaj możliwe nadbicie tego szczytu. Także te trzy poziomy ja bym obserwował. Ok. Tak, te poziomy na pewno do obserwacji na dolarze do jena. No to jest poziom 0,61, także dość mocny poziom. Tylko że już mamy kilka reakcji na tym poziomie i może zostać wybity i możemy wyjść trochę wyżej. Tutaj ta cała strefa czerwona trzyma nam na spadki. Jak będziemy na górnym ograniczeniu tej strefy, będę się przyglądał, czy będziemy rozgrywać pozycje krótkie. Wczoraj <coughs> wieczorem tutaj też widzimy, że nadbiliśmy 61, czyli dla mnie poziom, który obserwuję teraz na dolarze, na funcie do jena, to jest poziom 165,38. Mam dwa mierzenia zewnętrzne 161 na tym poziomie.
Także ja tutaj będę w tym miejscu 165,038 próbował zagrywać na reakcję, na spadki, ale pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Widzimy dywergencję na wolumenie skumulowanym, widzimy dywergencję na RSI, Money Flow Index jest bardzo wysoko, także myślę, że tutaj jeszcze to podbicie zobaczymy i zejście w dół. Poziom do obserwacji 165,038 dla mnie. Tutaj na funt do dolara. Wczoraj wchodziłem w pozycję krótką i wchodziłem tutaj dokładnie, tam wieczorem informowałem na forum, że otwieram pozycję krótką, jeszcze ją trzymam. Ja oczekuję zejścia niżej tutaj do tej strefy 19,980, 19,915 jest to dość mocna strefa, widzimy wsparcie, wsparcie, wsparcie. Później stała się oporem, tylko silne jej przebicie dało nam wyjście górą, ale tutaj ta strefa jest do obserwacji, mamy ZZB i tutaj mamy górne ograniczenie. Stop lossa mam właśnie nad tym poziomem 1,20700, tu mam stop lossa, także on jest na wejściu i czekam na rozwój sytuacji, co tutaj się wydarzy dalej. To by było na tyle z rynków Forex dzisiaj. W związku z tym, że wyjeżdżam jutro i nie będzie mnie ani jutro, ani w czwartek, no to tych aktualizacji nie będę zamieszczał jutro, a także udanego tradowania przez pozostałe 2 dni. Mam nadzieję, że będziecie mieli bardzo owocne dni. Usłyszymy się w piątek i wówczas zrobimy sobie kolejną aktualizację na rynkach. Zobaczymy, co się wydarzyło. Poziomy macie tutaj wszystko z jednej godzinówki, są to poziomy sesyjne, może na dwie sesje, także powinno wystarczyć to na realizację podczas mojej nieobecności. Życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia w piątek.